Witam wszystkich oto w nowej serii na moim kanale z modyfikacji, którą właśnie wypuściła drużyna spolszczenia. Modyfikacja ponoć jest króciutka, bardzo treściwa i bardzo fajna. No, czemu by ją nie nagrać? Zresztą Czarne Serce to było bardzo króciutka modyfikacja. Raz, dwa to nagrałem, to o, szybko, szybko. Ale dobra, powiedzmy, że jeszcze ponagrywamy takie kilka trochę krótszych modów, potem weźmiemy się za coś większego, obiecuję wam. A i cóż, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do ekipy Drużyna Spolszczenia, albo chcecie śledzić nowinki o nowych modach, które ciągle wychodzą, zapraszam do polubienia ich fanpage'a. To są pierwszy link w opisie, po prostu na pierwszym miejscu będzie. A co do forum, jeżeli macie jakieś problemy z modem, macie coś popsutego, macie jakieś pytania, czy nie możecie rozwiązać jakiegoś zadania, możecie śmiało pisać na forum. Twórcy właśnie tam wam pomogą. I w sumie chyba tyle tak na wstępie. Teraz po prostu zaczynamy nową przygodę.
Mein König, ihr habt mich rufen lassen?
Gideon, ich beauftrage euch mit einer wichtigen Aufgabe. Ihr seid einer meiner besten Kundschafter und deshalb glaube ich, dass ihr der richtige Mann dafür seid. Es geht um unsere Erzminen. Wie ihr wisst, rücken die Orks immer weiter in unser Land vor. Um sie aufzuhalten, benötigen wir das magische Erz. Doch seit Tagen warten wir auf den Bericht, wie es um unser Erz steht. Bringt mir diesen Bericht. Die Mine befindet sich nicht weit von hier, in einem kleinen Tal. Ihr müsst euch unbedingt sputen, da wir nicht viel Zeit haben, uns auf eine Schlacht vorzubereiten. Eine Karte zu der besagten Mine findet ihr bei eurer Ausrüstung. Beeilt euch, die Zeit drängt.
Natürlich, mein Herr, ich werde mich sofort auf den Weg machen. Das muss laut der Karte der Eingang sein. Zu diesem Zeitpunkt hätte ich es niemals für möglich gehalten, was mich für ein Abenteuer erwarten würde.
Oh, verflucht, was war das? Die Höhle ist eingestürzt und mich hat ein verdammter Stein an der Schulter erwischt. Oh, mein Bogen ist auch hinüber. Ich sollte machen, dass ich so schnell wie möglich hier rauskomme. Vielleicht gibt es noch Nachbeben.
Przyznam się, że tą modyfikację nagrywam drugi raz z tego względu, że głupi ja chciałem po prostu przez przypadek rzuciłem Gothica do menu i cały materiał poszedł w piach. No cóż, zdarza się, zdarza się. Jakby nie patrzeć. Chodź panie tutaj szczurze, chrząszcze też zabijemy. Nie mamy litości do nikogo. Ja cię kręcę. Giń, giń mi ty stworzeniu jedne. Dobra, zbieramy sobie mięso od niego i zabijemy tę chrząszczę. Znaczy na samym początku wiem co robić i jakie potwory nas czekają na samym początku. No i udało mi się pogadać z pierwszym NPC. Więcej już nic nie wiem na temat tej modyfikacji. Ale powiem wam szczerze, że nie wiem dlaczego niektórzy marudzą na dubbing. Moje gardło może trochę odpocząć. Ja też bym chciałbym sobie przysłuchać się dialogom i wczuć się bardziej w modyfikację. Mimo że to nie jest polski dubbing, tylko tam niemiecki czy rosyjski przeważnie są do tych modów. Ale zawsze to jakiś dubbing jest. Zawsze napisy są. Myślę, że raczej to nie powinno wam aż tak bardzo przeszkadzać. Myślę, że jakbyście sami... Nie no. W sumie jakbyście grali sami, to wam by to nawet odpowiadało, że tak jest, ale... Wiecie, jak się nagrywa i non stop się czyta, to trochę męczy. Mówi to wam osoba, która nagrała już Returninga i Globala, ale ja muszę na moment nazwy zrobić. Oj, powiem wam, że walka z tym ścierwojadem nie była łatwa. Dobrze, że się przynajmniej muzyka włączyła, bo z początku myślałem, że się nie włączy. Ej, musiałem trochę takie malutką przerwę zrobić, bo pewna sytuacja w domu wyskoczyła, więc musiałem sobie zrobić. Ale teraz sobie już na spokojnie wracam do nagrywania. Ale chyba nagram tylko ten pierwszy odcinek i chyba skończę z nagrywaniem na dzisiaj i resztę sobie zostawię jutro. Mam nadzieję, że jutro nagram moda tego całego. Raczej jakoś nie mam zamiaru go jakoś też tak długo na kanale ciągnąć, ale bo jak powiedziałem, tak 20 minut byłoby jak najbardziej optymalnie z nagrywaniem i tak dalej, i tak dalej.
Więcej osób wtedy ogląda filmy do końca i szacowany czas oglądania jest większy niż przy tych dłuższych odcinkach i to jest aczkolwiek dziwne, ale bo wszyscy niby mówią, że chcą dłuższe odcinki, a tak naprawdę mniej osób ogląda właśnie te długie odcinki do końca, tylko te krótsze. To jest zabawniejsze. Trzeba uważać. Jak to się mogło stać, że cię ugryzł? Znaczy, dziobnął cię w sumie ten ścierwojad. Aj, dobra. Tylko niestety trochę głupio potracimy. Środki do leczenia. Troszkę. W ogóle coś tutaj jest. Bardzo ciekawe, ale nie mam jak się do tego dostać. Kompletnie nie mam jak. A ogólnie kretoszczury to jedne są z najbardziej upierdliwych stworzeń, jakie mogą być. Ale znalazłem na nie sposób, jak je tutaj pokonać. Tylko trzeba je zwabić. Chodźcie, chodźcie tędy. Wypływamy sobie tutaj. One powinny wskoczyć tutaj do wody, no jak zwykle. Nie chcą wskoczyć. O, właśnie wskoczyły. Właśnie tak jak pokonałem za pierwszym razem, ale niestety odcinek mi się uszkodził lekko. Zbierać z tego kretoszczura, co idzie. A ten drugi się utopił. No cóż, nie można mieć wszystkiego niestety. Za pierwszym razem mi się udało obydwu pokonać i nie stracić ani jednego punktu życia. Tak w ogóle w międzyczasie napisał do mnie lider drużyny spolszczenia sprawę migającej wody i bugów i polecił mi zainstalować pewien program, który się powinien się go instalować wraz z Gothic Starterem. Boże. Że właśnie ten program powinien się instalować wraz z Gothic Starter, bo to jest taki programik, który sprawia, że występuje znacznie, znacznie, znacznie mniej bugów, tekstury normalnie się zachowują i powinno się to instalować przy każdej modyfikacji, może nie przy tej każdej, bo to się jednorazowo instaluje do wszystkich modów.
Ale kiedy chcemy zagrać w moda, powinno się to instalować. Zapewne zrobię o tym odcinek w tydzień z Gothiciem. Bo chyba zainteresowanie by było. Zresztą póki co sam testuję właśnie to i popatrzcie.
Da ist nichts zu holen.
Woda mi nie miga. Jak za pierwszym razem nagrywałem, to ta woda migała mi, znaczy to jezioro migało mi jak cholera. I naprawdę się nieźle się wkurzyłem na to. A teraz jest, no, normalnie się wszystko zachowuje. Czyli będę musiał zrobić o tym odcinek koniecznie. Bo pewnie nie wiele z was miało jakieś problemy właśnie takiego typu, jak ja. Dobra. Ale póki co, bez zbędnego gadania wybijamy wszelakie stworzenia, jakie tutaj są. Okej. Dobra, już się wprawiłem. Nawet mam wrażenie, że po zainstalowaniu tego Gothic mi troszeczkę płynniej chodzi. Też takie mam odczucie właśnie w tym momencie. To sobie chyba gdzieś ostatni, co? Dobra. Boże, to robisz mniej niż te ścierwojady tak naprawdę. Jesteś słabszy od ścierwojadów. Żeby młode wilki były słabsze od ścierwojadów? Trochę takie to dziwne. Ale cóż, ja tam nie wnikam, ja tam nie wnikam. Udało mi się wybić, zabiłem tutaj wszystko. Więc jest wszystko jak w najlepszym porządku. Idziemy sobie po prostu dalej. Może nie tak dalej, bo będziemy musieli się cofnąć do tego rybaka. Ognista pokrzywa. Dobra, i chyba na samym początku wyzbieraliśmy prawie że wszystko. Na pewno coś tutaj pominąłem. Ale to już chyba raczej nie ma większego znaczenia w tym momencie. Po prostu idziemy do naszego kolesia. I jak coś czasami chyba mówiłem na samym początku, w tej modyfikacji jest dubbing i jest dubbing niemiecki. Mam nadzieję, że nie będziecie mimo wszystko narzekać, ale jak mówiłem, moje gardło czasem musi odpocząć. A zresztą czeka nas za niedługo Global Mod. W pierwszym kwartale 2015 roku powinien wyjść. Nowy.
Hey, du. Hallo.
Hi, wer bist du denn? Dich kenne ich ja gar nicht.
Mein Name ist Gideon, ich bin hier, um den Erzbestand zu erstatten. Allerdings gibt es da noch ein Problem.
Ein Problem. Du solltest zum Marek am Eingang der Erzmine gehen und mit ihm reden. Aber falls du mal kurz Zeit hast, könnte ich auch deine Hilfe gebrauchen. Ist nichts Großes.
Was hast du denn für ein Anliegen?
Es geht darum, dass mir mein Amulett aus der Hand gerutscht und in diesen kleinen See hier gefallen ist. Ich erkenne leider unter Wasser nur sehr wenig, da ich eine Sehschwäche habe. Aber vielleicht könntest du ja mal nachschauen.
Ja, das ist kein Problem. Ich bringe es dir nachher gleich wieder.
Das wäre echt klasse.
Kannst du mir etwas beibringen?
Nun, ich bin ein guter Jäger und könnte dich in Geschick trainieren und deinen Umgang mit dem Bogen verbessern.
Zeig mir den Umgang.
Was willst
Nie, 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 ja nie chcę łukiem.
Hast du Waren zum Verkaufen?
du? Hauptsächlich Jagdgegenstände. Du kannst ja mal schauen, ob dir etwas gefällt.
Ich möchte...
Hier ist mein Sort.
Rzuć okiem na mój asortyment. No, sporo łuków masz, trochę tych zasobów. Dobrze, bardzo dobrze. To wskakujemy do wody. Trzeba po prostu troszeczkę popływać, wiecie. Tu i ówdzie. Właśnie w tym miejscu. Nie, już znaleźliśmy, to możemy mu... Aha. A, po prostu się tak zanurzyłeś nisko, co? Dobra.
Hey. Hier.
Wow, danke. Dafür bekommst du diesen Heiltrank und einen meiner Bögen.
I jaki to eliksir dostaliśmy? Aha, dobra, taki. Danke. Dobra. Pierwszą misję mamy zrobioną. Już za sobą. Czy coś jeszcze tutaj masz ciekawego, co mógłbym zabrać? Dżin, trochę złota. Czy coś jeszcze tutaj masz? Miód, trochę wody. Może do jakichś eliksirów się sprzedać. Kto wie, kto wie. Kurde, jestem już taki wyuczony, że po prostu się zbiera wszystko jak leci. Dobra, no to nic nam nie zostaje innego, jak po prostu brnąć przed siebie, nie? Oczywiście, chyba będziemy inwestować po prostu w
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń. Tak trzeba z nimi postępować.
Gnoju jeden, zostaw mi właśnie to wszystko. Fajny wodospad. Bardzo fajny. Dobra, póki co idziemy i zbieramy wszystko, co leci, jak leci, nie? Bagienne ziele. Nienawidzę tego odgłosu wodospadu jednak, bo to jest zbyt głośne. A ty gnoju mały. Widzę cię. Kurde, nie przerywaj ataku. Co to tutaj jest? To jest żółw! Dzień dobry, panie żółwiu. Nie, ja żółwie szanuję, naprawdę lubię żółwie i zostawię te żółwie w spokoju. Znaczy chyba będzie misja, to co innego. Ale jaki on jest słodki, Boże. <laughs> Przejdź się jeszcze kawałek, co? Przejdzie się? A wy?
Chyba nie mają zamiaru, co? Dobra, tutaj widzę jeszcze krwiopijcę. To właśnie nimi się jeszcze zajmiemy w tym odcinku i przyjdziemy się tutaj. W sumie trzeba chyba iść tam do góry, co? Nienawidzę was. Boże, ale to... Giń, śmieciu.
Nichts zu plündern.
Zu
Boże. Nie, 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 bo to nie może być... Nie mam innego wyboru. Okej. Ciekawe, czy jakieś bonusy będą wlatywać za posługiwanie się bronią. Czy tam siła, bo jakoś jak zauważyłem, że w tych małych modyfikacjach jest to dość częste. Częsta przypadłość. Częsta możliwość, która występuje. Czy coś tutaj jeszcze jest? Tam jest już paladyn, to bardzo dobrze. Tylko jeszcze sobie tutaj wszyściutko wyzbieramy, jak leci. Trochę złota, o, mikstura życia, bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Ale chyba raczej nic ukrytego tutaj nie ma. To chyba możemy wrócić i pokonać tego ostatniego krwiopijca. Bo czemu by nie? Gdzie jeszcze jest tutaj cholero? Dobra. Ale popatrzcie, że przechodzimy obok tego jeziorka i teraz mi wcale to nie migota i tak widzę tą miksturę. Zaraz sobie ją wezmę. Okej. Bardzo to, bardzo, bardzo fajnie. Skórzana sakiewka. Trochę z hajsu już mamy na sam początek. Te mięso już powinno być spalone. Taka prawda. Dobra. Leśna jagoda. Chyba coś tam jeszcze słyszałem. Kolejny skórzany mieszek. Trzeba mieć tutaj oczy szeroko otwarte. Są no naprawdę pokryte naprawdę w takich miejscach, w których można się pogubić. I ja coś tutaj niby słyszę. Aha, bo to są szczury, co?
Gnoju mały. Zginiesz? No, dziękuję. Dobra, i rozejrzymy się jeszcze tutaj, tu i ówdzie. Jakiś amulet na sam start, bardzo fajnie. Do życia? Dobra, sprzyda się. Jak nie mamy nic, to lepiej sobie założyć, nie? Tej skóry nie mogę zabrać. Szkoda. O, dobra, jedzenie. Jedzenie się sprzyda. Jak trzeba się trochę uleczyć, to trzeba się trochę uleczyć. Stół alchemiczny. I myślę, że wyzbieraliśmy tutaj dosłownie wszystko i teraz możemy iść już tutaj, ale myślę, że tą przyjemność zostawię sobie już na drugi odcinek w tej modyfikacji, więc do zobaczenia, ludzie. Trzymajcie się. Na razie.